Także wracając do tematu internetowych szeryfów, czyli takich największych życiowych przegrywów, którym w życiu nie wyszło i leczą swoje kompleksy, próbując pouczać innych w internecie, jak mają żyć. <laughs> To ja nie mówię o sobie, ja tylko nagrywam Krzyśka Kononowicza na tym kanale. To Krzysiek mówi innym, jak żyć. To albo przecwelone mówi, jak żyć, W S W pouczał innych, jak żyć, i potem się okazało, kim jest naprawdę. Że teraz wybory wygrał Donald Trump. Jak się okazało, także widzicie, obiecał, że w dwadzieścia cztery godziny jednym telefonem zakończy wojnę na Ukrainie. Czy w Ukrainie, jak każą teraz mówić w nowomową. Także zobaczymy, czy dotrzyma słowa. Jak nie dotrzyma słowa, to może go zastrzelą albo zdechnie na zawał. Ja to się czasem dziwię. Ludziom mogą żyć spokojnie, zajmować się swoim życiem, a widzicie, pchają się w życie innym. Moją zawsze motywacją było, że ja zajmowałem się różnymi tematami, na przykład aferami w Urzędzie Miasta w Białymstoku, dlatego że akurat dotyczyły mnie, dotykały mnie, mojego życia. To, że nie było dróg rowerowych, a chciałem mieć, poruszać się bezpiecznie rowerem po mieście, dlatego zaangażowałem się w kampanię tworzenia dróg rowerowych. To, że tam się dowiedziałem jakiś o tym, że powietrze jest zanieczyszczone i dlatego przestawiłem elektrociepłownię Białystok ze spalania węgla na biomasę. To akurat człowiek bez powietrza, bez oddychania umiera po trzech minutach, nie? Więc powietrze jest podstawową potrzebą. Czyste powietrze człowieka, czysta, zdrowa żywność tak samo, czysta woda i tak dalej, no. Dlatego tym się akurat w życiu zajmuję, bo poprawia to jakość mojego życia. To, że Krzysiek Kononowicz wrąbał się w moje życie, pogarszając jego jakość, to trzeba było to naprostować też ten temat. Dlatego się zająłem akurat tym tematem, nie? Nie z jakiegoś innego powodu, nie tam dla pieniędzy, dla wyświetleń, dla beki z Krzyśka. Absolutnie nie. Hmm. On po prostu się przyczepił do mnie kiedyś w, na tej słynnej wycieczce w autobusie na zwiedzanie składowiska odpadów w Hryniewiczach i, i w związku z tą z konsultacjami związanymi z budową spalarni śmieci potem, więc Krzysiek chciał pracować jako palacz, więc nie działał społecznie, tylko był interesowny, a ja działałem społecznie.
Zresztą bardzo dobrze mi się do dzisiaj współpracuje z różnymi tam instytucjami. Akurat w przeciwieństwie do Krzyśka moje pomysły na Białystok są realizowane i wdrażane. Na przykład deptak właśnie w Białymstoku. Tereny zielone przy Galerii Białej, także <laughs> nawet sam pełniący obowiązki prezydenta po sfałszowanych wyborach, ten człowiek w Białymstoku przy korycie, którego nazwiska nikt w Polsce nie zna i nie kojarzy, bo wszyscy tylko kojarzą Krzyśka Kononowicza jako kandydata na prezydenta Białegostoku. To stwierdził na przykład ostatnio, że kolej miejska w Białymstoku będzie, jak ja zostanę prezydentem Białegostoku. A tutaj filmowałem te przekręty właśnie na ulicy Składowej z tym, że urzędnicy jeżdżą w, pod prąd, wbrew znakom, oznakowaniu, które sami ustawili na parkingu przy budynku Straży Miejskiej, nie? Yy, bo tu też jest na przykład Dyrekcja Komunikacji Miejskiej, Centrum Sterowania Ruchem na przykład zintegrowane, yy, Wydział tam chyba Inwestycji. No, jest kilka ważnych yy, tematów związanych z Urzędem Miasta w Białymstoku, więc... No ale przede wszystkim jest to siedziba Straży Miejskiej. Dziwne, że nie wręczają mandatów pracownikom Urzędu Miasta, który sponsoruje Straż Wiejską w Białymstoku. Także to pokazuje, czym się tak naprawdę te wszystkie straże, policje zajmują. Tam policja znowu, ee, tam komendant wypadek miał B M W nieubezpieczonym, jak się okazało. Także <laughs> jeździ, bo samochody policyjne jeżdżą bez ubezpieczeń, nie wiem, czy wiecie. No bo kto kontroluje, skontroluje tak naprawdę policję? Co, komornik wejdzie na konto policji? <laughs> Także no, to są takie paradoksy. Mm. Oni by mieli też wyższe składki ubezpieczenia, nie? Bo używają samochodów w sposób yy, niebezpieczny, niezgodny z przepisami. <laughs> Także jakieś wytłumaczenie tego fenomenu jest, nie? Ale to państwo z kartonu generalnie szef z butów chodzi, nie? Najwięksi złodzieje, oszuści, kłamcy są w rządzie. Im bardziej ktoś kłamie, oszukuje, tym może zyskać więcej głosów, więcej poparcia. Im bardziej ktoś dziwny albo odwali coś dziwnego, tym więcej wyświetleń. Jak na przykład Przecwalony tam łazi i rywalizował z Pawłem, czekał tak długo, aż tam dobije do pięciuset sześćdziesięciu wyświetleń widzów na swoim lajcie, bo tyle miał Paweł na swoim lajcie <laughs> pożegnalny. No, słuchajcie, rywalizacja po prostu. O co? Ty jakbyś się powiesił na przykład, to miałbyś może i milion wyświetleń, albo jakbyś jadł gówno jak W S W na przykład na lajcie, też miałbyś dużo wyświetleń. To myślę, że Jesteś na tyle głupi, że powinieneś pomyśleć, co zrobić, żeby mieć więcej wyświetleń. Zresztą od lat to robisz, bo wszystko, co ty robisz, błaźnie i pajacu w internecie, to wszystko tylko te wyświetlenia, które masz, to dlatego, że jesteś błaznem i pajacem. No, no nie dlatego, że zrobiłeś cokolwiek mądrego w życiu, czy powiedziałeś cokolwiek wartościowego. Zresztą ten kanał jest zablokowany na terenie Polski, nie można go oglądać, nie? Więc to świadczy o tym, że YouTube odpowiednio zakwalifikował patostreamera jako treści niedozwolone do publikacji w Polsce, sprzeczne z polskim prawem. Więc sami widzicie. I potem idzie taki przecwelony gdzieś tam yy, i coś tam próbuje nawijać kit na uszy komuś, że on występuje w jakiejś sprawie, oni się tutaj orientują szybko w temacie. A, to jest ten chory psychicznie upośledzony yy, patostreamer z Białegostoku, którego kanał jest zablokowany na terenie Polski, a dziesięć poprzednich zostało skasowanych. A do tego jeszcze yy, on mówi, że rucha matkę, jest pedofilem, złodziejem, oszustem, yy, chciał ruchać syna czyjegoś po pijaku, yy, ma niebieską kartę przemocy domowej, mamusia uciekła od niego za granicę, nikt nie chce z nim mieć nic wspólnego, jest bezrobotnym, zaszczanym, obesranym menelem bez prawa jazdy. To ja cytuję cały czas, no. To naprawdę można mieć bekę z niego, nie? Tylko i wyłącznie. I to trzeba by mu tak lustro podstawić po prostu pod ten ryj, pod tą mordę, żeby on się, z... bo on chyba nie wie po prostu, jak jest śmieszny, nie? Jemu się wydaje, że on jest kimś ważnym w internecie, nie? A najlepsze jest to, że jemu się wydaje, na przykład, nie wiem chyba, to dlatego nie ma prawa jazdy, bo nie rozumie konsekwencji, nie? Że jak coś pogada w internecie i skasuje potem ten live, to to jak gdyby tego nie było. <laughs> No halo, to wszystko jest nagrywane, człowieku, to wszystko jest w twojej teczce do Choroszczy, nie? Na przymusowe leczenie. No wszystko, co robisz i mówisz w internecie, to świadczy o tobie, no. Tak jak mówię, kiedyś to na siłę trzeba było tam sąsiadów pytać, nie? A teraz debile sami się yy, uzewnętrzniają i nagrywają sami na siebie donosy, yy, zawiadomienia, czy jak to tam nazwać, po prostu. Yy, no ale może w ten sposób on szuka pomocy, nie? No. Takie życie człowieka bez prawa jazdy, imitacji mężczyzny, który nie przeszedł mutacji w wieku trzydziestu tam trzech czy czterech lat. To nawet faktycznie był ten artykuł, że leki psychotropowe, chorzy psychicznie ym, zażywają te leki, które tam upośledzają czynności seksualne, stąd potem ta agresja, brak satysfakcji życiowej, zaspokojenia, nie?
Wyzywanie całego świata i pretensje i taka po prostu jak niewyruchana baba, nie? Że kłótliwość, plotki tam wielogodzinne jakieś tam, to wszystko to, to pasuje do przecwalonego. Niestety idealnie, nie? I to do na przykład innych tam do Mariuszka nie włoży, też pasuje, nie? Bo jak jeden i drugi tam pokazują swoje rączusie, albo ten, jak to tam, ten chłopak z trójkąta z psem, Stasiu jakiś tam z nadmorza, co go tatuś utrzymuje. I tam, że wygolone rączki, wygolone nóżki. Jak skakał do basenu przecwalony, to w ogóle klatka ten, bez śladów włosków, jak niemowlaczek, no. Po prostu brak testosteronu, nie? Mm. Kudły na głowie, to to co Paweł z Warszawy narzekał, nie? Gęsta broda, ale długie joski, bo to tak działa testosteron. To znaczy faceci z testosteronem, z wysokim poziomem testosteronu yy, łysieją, mm, ale są owłosieni na całym ciele, nie? A natomiast takie cioty to są po prostu jak niemowlaki. I poziom umysłowy to też na tym poziomie się zatrzymał. No. Chyba. Także czekamy aż... Ja specjalnie tego ostatniego kanału przecwalonemu nie kasowałem, nie? Bo mogę to zrobić w każdej chwili, ale tak jak z W S W, chcę po prostu poczekać, aż sami widzowie, sam internet go wyjaśni, zmiażdży, kiedy on sam będzie już czuł taką potrzebę, że musi się ukryć, zniknąć. I tak będzie z przecwalonym. Już jest tak naprawdę, bo wiecie tego opowiadania, że on tam przez dwa tygodnie chorował i dlatego nic nie nagrywał. To po prostu co może nagrywać? Ile razy teraz się pojawia, to robi z siebie większego pajaca, małpę i błazna, nie? Bo opowiadał przecież, że kanał Mleczny Człowiek będzie skasowany. Na razie to jego dziesięć kanałów było skasowanych, a jego kanał jest niewidoczny w Polsce, nie? Że jakieś wyroki tam ekipa Mlecznego Człowieka będzie miała za znęcanie się nad Kononowiczem. Wyszło, że to on się znęcał, on chciał wykorzystać, okraść Kononowicza, żeby Kononowicz fundował mu tam życie, tak, żeby go utrzymywał, alkohol na koszt Majora, na koszt Kononowicza i tak dalej, nie? No po prostu złodziej, menda, fałszywa, pasożyt, kleszcz i pluskwy, pluskwa taka, pluskiew. Pluskwa, nie?
Tak zazdrościł Jarkowi Meksykano, bo tak bardzo chciał być jak Jarek Meksykano. Jarek Meksykano już nie chce być jak Jarek Meksykano. A przecwelony chce być stary jak stary Jarek Meksykano. Donaty, picie non-stop od rana do wieczora. Nawet do sądu przecież nie może tak naprawdę, słuchajcie, opowiadał wam tam hity, że by wszedł na sprawę. A kto go wpuścił do sądu, jak on non-stop półtora promila, to na wejściu od razu ma zakaz wstępu. Nie, więc yy, gość, który no naprawdę no, nie potrafi jeździć na rowerze do dzisiaj. No wiecie, jak dzieci się śmieją z takich, z takich upośledzonych dzieci niezaradnych. No to po prostu i taki, i taka menda, taka szmata udaje w internecie kogoś, jemu się wydaje, że jak weźmie telefonik do ręki i coś tam na żywo pogada jakieś kłamstwa i farmazony o innych, to jest kimś na świecie, rządzi? Nie, kurna. Jesteś dalej kłamcą i farmazonem. To jest dom partii dawny, teraz uniwersytet na sprzedaż będzie ten budynek. A, przepraszam, już jest sprzedany nawet. Także, a tu jest taki cmentarz, który tam podobno chyba kości Żydów są poukrywane. Jak wyburzali getto, to zrobili z gruzowiska park. A my sobie jedziemy na spotkanie jakieś tam polityczne. Także będę was informował i komentował na bieżąco o wydarzeniach. Polecam ankietę, czy Krzysztof Kononowicz, yy, czy zagłosowałby ktoś na Krzysztofa Kononowicza, gdyby wystartował w wyborach. <laughs> Myślę, że wyniki będą zadziwiające. Yy, ale faktycznie to tak jak Janusz Korwin-Mikke chyba. Krzysiek by dostał jeden procent co najwyżej, jakby nawet faktycznie wystartował. No dobra, to na razie.